Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, oto kolejny odcinek z GTA 5 oczywiście. No i chyba nie mam nic innego na mapie jak misja M, dlatego się nią zajmiemy i... Zaraz, czy mi się wydaje, czy ona miała ostatnio kolor niebieski? A teraz ma zielony. No dobra, skoro ma zielony, to pojedziemy do niej Franklinem. Tylko może nie tą furgonetką. Może weźmy sobie nasz szybszy środek transportu. Żeby być tam szybciej i żeby odcinek nie wyszedł zbyt długi. Zobaczymy, czy to będzie długa misja, bo szczerze nie pamiętam kolejności tych misji. Nie wiem, co teraz będzie. Dlatego trochę sobie podgłosimy. Radio wyłączymy i jedziemy. I z tego, co pamiętam, to pytałem was w komentarzach kiedyś, czy wycinać podróż do misji. Nie w trakcie misji, tylko jak ja akurat po misję, to czy to wyciąć. I odpowiedź była, żeby to wycinać i dlatego to wycinam, ale teraz dostaliśmy wiadomość od Lamara i takie rzeczy będę wam pokazywał. Więc tak brzmi. Ej, jej. Daję ci tego bagę. A, czyli że tego psa nam dał, tak? Czopa nam dał, okej. Spoko, niech będzie. Więc... Bager... Nie. Nieważne. Mi jeszcze dzwoni Lamar.
What's up, homie?
Hey, look. Chop got to stay around your crib for a while, homie. That's cool?
No, czyli o Chopa chodziło.
Yeah, man, it's cool. Shit's the best place for him anyway.
Nie znam się za bardzo na rasach psów.
Like it ain't nobody out there gunning for your black ass.
Niech się wygada.
Bullshit, nigga. Just take care of it, man, all right?
All right, I got you, dog.
Dobra, koniec rozmowy. A my jesteśmy już prawie na miejscu. Już jesteśmy prawie przy domu Michaela. O, właśnie wjeżdżamy. Brama się oczywiście dla nas otwiera, bo jesteśmy już przyjacielem rodziny. I co to jest? O.
I'm paying that prude $150 an hour to fuck my wife in my own bed?
Możemy iść do niego? Coś mu zrobić? Nie bardzo.
Hey, you! Stop him!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed.
You bullshitting me.
It wasn't like that.
You in?
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Just don't kill him!
Uuu, to gość ma przerąbane. W ogóle co my mamy za samochód?
You okay, homie? What happened?
Okej.
Guy bounced my wife is what
Which guy?
Osobiście wolałbym jechać Franklinem, no ale jak to zdanie jest od Michaela, no i
Oh, that's you know, back in the hood,
Michael chce dorwać tego gościa, dlatego pojedziemy Michaelem.
man, dog.
I'm a cuckold, snob, and a fucking cliche.
Musimy jechać Michaelem właściwie. Aj! Spokojnie. Damy radę, gość nam nie ucieknie, gonimy już go. A ten pojazd... Co tu mi tu gra, jak radio jest wyłączone?
Get that dude at this
A ja słyszę, że... No, jakiś błąd był. Nie no. Radio wyłączone i coś gra mimo wszystko. Chyba to jest taka muzyczka po prostu do misji.
lost his ass.
Oj, zgubiliśmy go.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Dobra, gdzieś mieszka w kanionie.
Where's that slimy little white
Więc zaraz go znajdziemy. Znajdziemy jego dom i się z gościem policzymy. Dam mu nauczkę, że jak ma uczyć gry w tenisa, to ma uczyć gry w tenisa, a nie czegoś innego. No i chyba jesteśmy na miejscu, to jest jego samochód.
Coach doing all right for himself.
Hey! Asshole! You ran off before we could settle our debt!
Michael, bud! You got the wrong idea, man!
Hey, think the world owes him a living. There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud!
Well, there were a lot of freaking sessions, bud! I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's got to get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. My bad.
Oh, how fucking magnanimous!
Seriously.
May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Dude!
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Well, hey, wait! You got the wrong idea, pal! Whoa! Fuck!
No dobra. To bierzemy się do roboty. Gaz do dechy, Michael, i zrzucamy go stamtąd. Musi dostać za swoje, prawda?
Oh,
Dojedź, dojedź, dojedź!
damn,
Samochodziku, wiem, że dasz radę. Idzie. Jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę i będzie nasz. I...
man, I think that shit's coming down, man.
No zaczyna się walić, zaczyna.
Come on, man, do it to him.
Gazu i jest! Mamy to.
Yeah! Fuck, come on!
Fuck, man, fuck.
Oh, we did it! Fuck his ass!
Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
Hey, we were trying to teach him a fucking lesson.
<laughs> Now that's an expensive bitch-ass lesson, man.
Maybe he'll keep it on the court and out of my wife.
Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker.
Hey, it's a service to the fucking community.
Dobra, daliśmy społeczeństwu przysługę, więc możemy sobie jechać do domciu. I szczęśliwie... O, ktoś do nas dzwoni.
Mr. DeSanta, what the hell? That's not my house!
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that.
Ups.
I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me phone! You! Yes, dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified. Yeah. Green light, green light, not Madrazo. Fuck you.
Ktoś nas goni już.
Hey, man, it's motherfucking essays right behind
Widzę. A my jesteśmy w domciu.
All right, help me deal with this.
No, rozwalmy ich może.
you. Try.
No, giń. Już?
We can handle this, right?
Co oni się poprzewracali, tak? Jeszcze ich nie trafiłem.
Uh-oh, that guy got it.
O. Jest. To tyle? Nie, tamten jeszcze. I ten. Leżeć. Dobrze. A, mogłem się przenieść na Franklina w ogóle. No ale tak jesteśmy na miejscu, więc no i tak. Jeszcze żyjesz?
Where are we on this?
O, dobra, koniec.
Yeah, my nigga, that's it.
Jedziemy do domciu.
Okay, go back to my
Załatwione, pościg załatwiony, no i teraz możemy pogodzić się z żoną być może.
shit. I mean, I don't know if you hit anyone because your aim's all over the place, but I appreciate the backup. Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Do you know who I am? Do you know who I am? Do you?
No.
Do you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
License. Now, Franklin, maybe help Mr. DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Man, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Smart kid. Now, Michael, got a question for you.
What did you pull an architecturally significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range.
Of course.
Great.
That's nice.
Come on, man. Damn, you all right?
Never better.
So what now?
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Ah, oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, all right?
All right, dog. Fuck. Shit.
No to wpadliśmy troszeczkę. Nie wszystko poszło po naszej myśli.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
You're awful cagey. <coughs> Even for a dead man, Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
No okej, jako że szybko nam poszło z tamtą misją, szybko dostaliśmy w pierdziel i no, nie w ogóle. Także sobie zrobimy jeszcze jedną, ale nie Lestera, nie Michaela, nie nic innego, tylko znak zapytania, myślę. Który jest, tu jest chyba najbliższy, bliżej niż tamten, no to sobie zaznaczymy i tam się udamy, więc widzimy się za chwilę. Oj, dzwoni nasz doktor. A nie, to Michael do niego dzwoni.
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know.
I mi też dzwoni telefon.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Dobra, już dojeżdżamy, ja swoją rozmowę przez telefon też już skończyłem i mamy teraz możliwość pojechania do naszego doktorka i tak chyba też zrobimy. Od tego sobie zaczniemy kolejny odcinek. A tu już jesteśmy na miejscu. Amanda jeszcze nam coś napisała. Aha, możemy z nim pograć w tenisa i myślę, że tym też się kiedyś zajmiemy, jak będziemy mieli trochę czasu. I mamy też jakieś dostępne nowe bronie, okej. A tutaj mamy jakiegoś faceta.
Excuse me. Can I talk to you for a second?
Sobie chcę zamienić z nami parę słów.
Fuck are you talking?
Talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about.
I don't give a fuck about reefer.
No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons.
<laughs> Well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
You want a drag?
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed. This is mana. I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana.
Fuck, give me that.
Yeah, here you'll hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but.
O, i zaczyna się źle dziać. Michael chyba nie jest przyzwyczajony za bardzo do takich rzeczy. A bo to było po prostu mocne. I coś... Mamy miniguna, to jest coś, co lubię. I strzelamy do obcych, no no. Dobra. I gdzie oni są jeszcze? Jest, i idą z tamtej strony. To jest fajna misja w ogóle. Fajnie się z miniguna strzela. To lubię. Myślę, że to jest jedna z ulubionych broni wszystkich. Jeszcze jak mamy w tym momencie chyba nieskończoność amunicji, to już w ogóle nie. No a gdzie oni są? To już koniec? Nie, tam są, strzelają do mnie jakimś promieniem umysłowym ze swojej głowy. I strzelanie nam rośnie, świetnie. O, idź sobie, czy jednak opłacało się to chyba zapalić, poprawimy sobie skilla strzelania. Oh yeah. Headshot. I już następny tu. Gdzie oni są? Tu. I tu. I następni obrywam. Nie za bardzo mogę robić uniki z tą ciężką bronią, nie? To jest ten problem. Uuu, dostałem.
Dostałem. Muszę się uwolnić. Z siłą umysłu, Michael, dasz radę, dobrze. Siłą woli. Uwolniony. Tu jest jeszcze gdzieś jeden. O, tu jest. Właśnie. I tam leci następny. Tamten już dostał. Uuu, jest u góry. Już się szykował do strzału. Ale my mu nie pozwolimy. Tam następny. Koniec? No, kiepsko, Michael, z tobą.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies push for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity. <laughs> So I take it I can count on your support.
The fuck just happened?
What are you talking about? We discussed globalization, the state.
Stay the fuck away from me.
What? But it's a good cause.
Dobra, to miało zły wpływ na Michaela. Dlatego lepiej tego <laughs> nie powtarzać. Ja teraz udam się do samochodu i będę kończył odcinek. Sobie zapiszemy jeszcze. No ale dobra, wam już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już wkrótce pewnie jeszcze po drodze w międzyczasie dwa odcinki z San Andreas. Pozdrawiam. Cześć.